Witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3, w którym pogramy sobie. Co ja gadam? <laughs> Witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3, w którym dalej będziemy zwiedzać pytajniki. Na razie jedna z lepszych rzeczy. Ząb mnie nadal boli, nadal na znieczuleniu lecę. Znieczuleniu od dentysty, który załatwił mi ten ból w zębie. Czy mogę to zebrać? Nie mogę, a szkoda, bo wyglądało bardzo dobrze.
Wyście Odolan? Ten od zlecenia na licho, które straszy koło studni? Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folke. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz. Wasza nagroda, mistrzu. Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Szmaragd, wungiel, tyn, może coś tutaj jeszcze będzie. Ruda srebra, ocet, łoreny. Butelka wody. A to najchętniej chciałbym, żeby tutaj była saletra. Jakaś piękna, fajna. No ale no niestety, nie poszczęściło mi się żadnej saletry. No to tak, gdzie był jakiś zapytajnik? Tutaj był zapytajnik najbliższy. Most płaczki. Dawaj płotka do mnie. Będziesz galopowała. Galopowała w miejsce zapytajnika.
Piekielnik żmijooki.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił w gacie.
<laughs> Nauka Nilfgaardzkiego, fajnie, punkty żywnościowe, dobra, racje żywnościowe, poszukiwany dezerter, pług pożyczę, ochotnicy mniej widziany, Wikt.
Okej, armii, Nowy Ład. Przemówienia komendanta, zarobiście. Czyli to jest pierwsza wioska, w której byliśmy. Okej, tutaj się w sumie nic nie zmieniło. Fajnie. Tylko to jest to początkowa wioska.
Dalej, Płotka, dalej!
Nie, to w sumie kurczenicy powinno się zmienić. Dobra, nieważne. Czarni i tak wszędzie latają. Wszystko pozmieniali. Chyba już nic nie powinno się zmienić, no chyba, że ci... Że Temerczycy znowu będą przy władzy. No i gadaj, że tutaj jest pełno utopców i z nimi będą się zwalczyć. Oczywiście.
Zatańczmy.
Przecież tu palamusie! Myślałem... Brat mi cały czas zawraca dupę, ja za chwilę tutaj zginę. Wow, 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 gościu, weź się ogarnij, tutaj był jeszcze trzeci utopiec. No właśnie. Gościu, możesz nie unikać? No tak, nie mogę cię zaatakować silnymi atakami, bo jesteś utopcem. To był jeszcze jeden, nie? Oczywiście. Ja to mogę podpalić niby? No nie gadaj. Dopiero teraz się dowiaduję, że mogę podpalić beczki z alkoholem.
Dobrze wiedzieć. Rozpoczynamy tą grę, więc w sumie dosyć szybko się dowiedziałem, że można podpalać beczki z olejem. Czy tam z alkoholem, czy jeszcze nie wiem, co tam było innego. Jedwab. No coś jeszcze? No coś tu jest. Teraz co, igni? To wybuchnie? Nie, czy tak, to wybuchnie, wow. Kozak. No i na takie coś to liczyłem. Ej, ja mogę zebrać teraz te części beczki, czy jak? No nie, no to czemu się świecą, jakbym mógł je zebrać? Schemat Gwenel. Cydryjska przeszywnica, kolejna. Bełty z tępym końcem. -2, -2, -3 i to było nowe. No jest dalej gorsze niż nasza broń stalowa. Niż nasz stalowy miecz. No kurczę, chyba lepszego nie znajdziemy już w tej lokacji. Przynajmniej nie z zapytajników. Gule. Kogo innego mogłem się tutaj spodziewać? W sumie to czego innego? On się pali, o! Czyli taki czerwony gul to jest palący się gul. No spoko, dobrze wiedzieć. Zresztą dupa, kogo atakuje? Nie biegaj tak w kółeczko, miej zaatakować jednego gula, a nie latać od gula do gula. Znaczy, no tak, zaatakować jednego gula, nie latać od gula do gula. Co ty robisz, panie Wiedźminie? Który ma mniej HP. Dobra, już bez różnicy. Zabijemy oba. No tak, mają tyle samo HP. Kapliczka Melitele.
I zielarz. Ciekawe, co zielarz może nam sprzedać. No zapewne zioła, ale czy po lepszych cenach? Czy jakieś unikatowe?
Czego? Pokaż mi swoje towary.
Mhm. Te trzy odwary trwają wiecznie do końca gry? Nie, czas trwania 1800, 1800 i 1800, okej. No to warto wiedzieć. Ja myślałem, że będzie to coś kozackiego, a tutaj się okazuje, że to jest prawie kozackie, że dałoby się to użyć, ale nie będzie to no jakoś bardzo ułatwiało gry. Jeden gul?
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Niedźwiedź! Rzecz dupa. Walić cię, niedźwiedziu. Niedźwiedzia skóra. Tylko tyle z tego dostaliśmy? Oczywiście, że tak. No i punkt umiejętności, którego nie zużyjemy, bo nie mamy na co. No, czyli teraz powinniśmy mieć 3 punkty umiejętności. O ile dobrze liczę. I tylko 5 zapytajników. I 2 gniazda do zniszczenia.
Fajnie brzmi to ulepszenie, które pozwala nam mieć w nieskończoność zwiększoną moc jednego znaku i chyba je sobie wybierzemy, jak będziemy mieli taką opcję. Bo chciałbym sobie zwiększyć znak Queen, bo znak Queen na stówę się przyda, zawsze się przydaje. Tędy nie wyjdziemy, oczywiście, że nie da się dołem przepłynąć może? Nie da się dołem przepłynąć, a szkoda. Czyli wpłynęliśmy tutaj od dupy strony. Mhm. Tutaj też będą kraty, też będą kraty. Nie da się przepłynąć przypadkiem? Przypadkiem nie. Ale za to może wejdziemy do środka po tej beczce. Albo nie? A jakim cudem nie mogę tutaj wejść? Walić. No to pójdziemy dookoła.
Kurwa! Nie dajcie mu odetchnąć! Niech popalietaczką i no bij! No to masz przejebane! Chodź do wujka! Hejda! Mamy go! Mamy, kurwa! Żal, kurwa! No to masz przejebane! Czary!
Wyrwać mu jajca. Bogowie! Pożałujesz, że cię
Niedobrze.
Twoja dupa należy teraz do mnie! Wyrwać mu jajca.
Niedobrze.
Błąd.
Nie odpuszczać! Mamy go! Mamy, kurwa!
Pokaż, co umiesz. Trzeba je zniszczyć.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Sama już nie wiem, nabierać czy nie nabierać.